Przegląd Sadowniczy.pl i prowadzący Karol Madej zapraszają na cykl Krótko i na temat.
Plantacja jest już po zbiorze mechanicznym. Jak widać, po tych zbiorach mamy wiele uszkodzonych pędów. Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się w miejscowości Dziarnów, w plantacji porzeczki czarnej u pana Mieczysława Fiuczka. Jak widzimy, nasza porzeczka jest już po zbiorze. Zbiór był mechaniczny, z czego mamy bardzo dużo uszkodzonych pędów. Istotną rzeczą jest, żeby po zbiorze mechanicznym wykonać odpowiednie zabiegi chemiczne, które będą nam naszą uprawę chroniły przed różnego rodzaju chorobami kory bądź drewna. Tak? Mamy tutaj pouszkadzane pędy. Pan Mieczysław wykonał tutaj już pierwszy zabieg preparatem miedziowym w dawce 3 kg na hektar. Kolejne zabiegi, jakie będą wykonywane, będą uzależnione od tego, czy zaobserwujemy tutaj jakieś występujące choroby. Warunki atmosferyczne sprzyjają przede wszystkim rozwojowi mączniaka. Mamy dość ciepło, sucho i wietrznie. Idealne warunki do rozwoju tego typu chorób. Ważną rzeczą jest odpowiednie odżywienie naszych upraw przed sezonem zimowym. Tu będzie się ono opierało przede wszystkim na nawozach wieloskładnikowych zawierających duże ilości azotu, fosforu oraz potasu. Oczywiście przed jesienią, powiedzmy koniec września, będą zastosowane tutaj nawozy zawierające cynk oraz bor, które budują nam niejako przyszłoroczny plon. Ważną rzeczą też będzie zastosowanie nawożenia posypowego bądź późną jesienią lub wcześną wiosną, to w zależności jakie nawozy chcemy zastosować. Jeśli będą to nawozy wieloskładnikowe, które dość szybko uwalniają składniki odżywcze, możemy to zrobić wiosną. Jeśli będą to nawozy mineralne, ale o pojedynczym składzie typu superfosfaty, sól potasowa, robimy to wtedy jesienią, bo te nawozy potrzebują trochę więcej wody, trochę więcej czasu, żeby się dobrze rozłożyć, wchłonąć i żeby być przyswajalnym dla naszych roślin. Dzięki odpowiedniemu nawożeniu możemy zoptymalizować zbiory z naszych upraw. Jednak żeby wykonać odpowiednio nawożenie, powinniśmy opierać dawki nawozów, które stosujemy, o analizy gleby. Analiza gleby jest dość istotną rzeczą. Pozwala nam to przede wszystkim podać roślinie to, czego ona de facto potrzebuje, a po drugie zmniejszyć koszty nawożenia, bo często są podawane nawozy, które tak naprawdę nie powinny być podane. Może to jakoś szczególnie źle nie wpływa na nasze uprawy, aczkolwiek pożądane nie jest. No i oczywiście względy finansowe są tutaj dość istotne.